4000 zł w postaci tego pięknego kałacha Fire Serpent. Iście legendarny skin, nieprawdaż? Możesz go mieć za jedyne 30 zł wpłacone na CSGO Skinsa z kodem fijako. Oczywiście im wpłata większa, tym twoje szanse rosną. Powodzenia! Siema, to ja znowu. Nie chciało mi się spać. W sensie niby chciało mi się, ale stwierdziłem, że tak tego nie zostawię. Ale no nie zostawię tego tak. Nie zostawię tego tak. To, co się stało w ostatnim odcinku, to jakiś dramat totalny. Przewaliliśmy w ciul siana na jednej battle. Ja nawet nie chcę nawet na to patrzeć. Kopiuję tą battlę i robię ją na 4 graczy. I jak to nie oddaje, nie mamy przegrany, przyjaciół, żeby ci nie skłamać. Patrzę, mamy przegranych pod rząd. 2, 4, 6 battli przegranych pod rząd. To jest siódma batla. Ona już po prostu musi oddać. Odpalam ją na 4 graczy i to kuźwa musi być moje. Z tej batli bierzemy 40 koła minimum. 40 koła kuźwa ma być moje. I tyle w temacie. Proszę. 7 skrzynek, 1 fijako, 1 zwycięzca. No i 40 koła myślę, że. Myślę, że to będzie batla na 40 koła spokojnie. No i miejmy nadzieję, że to będę ja oczywiście, tak? To jest oczywiście underdog, jak możesz zobaczyć, na jeszcze 5, ale było ich wcześniej 7. Supreme Knife Case'ów, czyli no za skrzynia, gdzie jedna kosztuje chyba 1200, jak dobrze pamiętam, coś takiego mi się kojarzy. Dokładnie tak, 1200. Byliśmy na prowadzeniu, ale trafiamy kuźwa Slotera, który no tutaj bota i samu wykatapultuje na prowadzenie. No i w sumie bota też jest przede mną, więc tak trochę XD. Dwie skrzynie do końca, no ja po prostu błagam. Ja po prostu kurde błagam, żeby to oddało, nie? Stój, co jak ci powiem, że możesz w prosty sposób ze stówki mieć 135, z 1000 1350, innymi słowy 35% więcej. Wchodzisz sobie na Pirate Swap, czyli na stronę do wymieniania skinów z gigantycznym bankiem przedmiotów. I jak widzisz, nie kłamałem, 35% bonus do depozytu. A to jeżeli wejdziesz sobie tutaj i wpiszesz kodzik fijako. Co więcej, mogę się tutaj pozbyć wielu śmieciowych przedmiotów z mojego eku na rzecz jednego ładnego. Strona kompletnie nie ogarnia naklejek, w związku z czym crafty nie są wliczane. Zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swap z kodem oczywiście fijako. Case Hardened? No proszę, tu jest suwa różnicy. Tu jest suwa różnicy, kurde. Klasika trafiłem, nie wierzę. Klasik za 1800. 26 koła, nie? Widzu, postawię sprawę jasno. Jak teraz nie wejdzie, to już kurde nie wejdzie, bo ja już nie sprzedam więcej przedmiotów. Ja nie sprzedam tych rękawic za 80 koła. Więc now or never, tak? Kopiuję tą battle, utwórz. I ja po prostu błagam. Ja po prostu kurde błagam, żeby to oddało. Przypomnę w międzyczasie, że nie zawsze weź to najlepsze przedmioty, tak jak pewnie widziałeś, nie zawsze weź to, co byśmy chcieli najbardziej, ale jeżeli chcesz dać szansę swojemu szczęściu, to możesz sobie kliknąć tutaj w plusik, wybrać spośród wielu metod płatności i wpisać kodzik fijako, który daje 10% bonusu do ładowania i darmowe 2 zł i 10 groszy. Musisz o tym wiedzieć, musisz o tym pamiętać. A teraz bot Adrian, bot Rosso i bot Michael. Proszę, żeby to się udało, proszę, żeby to tutaj wyglądało. Dobra, to tylko Good Night za 1600 zł na samym starcie. Nie takie rzeczy się odrabiało, tak? To jest tylko Classic Slaughter za 2100, nie wierzę, to jest pogrzeb. To jest dramat. 2000, no nie ma szans, że wszyscy nadrobią te 2000. Ja wiem, że jest 5 skrzynek, ale ja... No nie, no po prostu no nie. Nie wierzę, że przewaliłem tyle siana na jednej skrzyni. Ja czaję, że może być gorszy dzień, ale żeby wszystko przerąbać tak na jednej batli, to to jest naprawdę przegięcie pały, nie? Rossa mnie wyprzedził jakimś cudem. O kurde, fejdy za 1,5 koła. No to GG's. Ostatnia skrzynia.
Ostatnia skrzynia, nie? Nie ma szans, najmniejszych. 32 tysiące. No, 2300, nie? No, 2300. Nie, nie ma szans, że ja sprzedam te wajsy za 80 koła. Nie ma takiej fucking możliwości, że to sprzedam. Mam 2,5 koła. Tylko że co, zrobię nową case battle. No przykro. Przykro fest, 240 koła. Weźmy sobie to. 4000 jeszcze. No to już nic nie ma za 4000. Sprzedajmy to. To będzie właśnie 900. Zawsze to coś. No evencik by się przydał jak na lekarstwo teraz, no ale eventa nie ma. A jak nie ma eventa, no to trzeba sobie radzić, tak? No nie, dobra, nie będziemy płakać, tak? Ruthless case. 860 zł. Proszę, no nie stać nas na wiele takowych otwarć. Musimy sobie z tego zdać sprawę. <laughs> No będzie P90, no, ale ten Crimson byłby idealnie, jak na lekarstwo teraz by się przydał. 860 zł, Ruthless Case, Electric Hive, nie? Electric Hive za pieprzone 211 zł. Proszę, to moje przedostatnie kliknięcie jest. Kill confirm. No jeżeli to nie będzie Factory New, to jesteśmy w dupie. No field tested się zdarzył. Dobra, mam dość tej skrzyni. Ale 4,5% na cokolwiek sensownego, tak? 860 zł. Od Print Streama jesteśmy do przodu, tak? Proszę, proszę, od Print Streama jesteśmy do przodu. O kurde, to stówę będzie kosztowało. No dzisiaj jest totalny dramat, nie? No totalny, totalny dramat. Przypomnę ci jeszcze, przyjaciel, że trwa rozdanie. Jak sobie wpłacisz z kodem fijako, kolejno, 30 zł, to bierzesz udział we wszystkich trzech. Jak wpłacisz sobie 15 zł, to bierzesz udział w rozdaniu na Shadow Daggersy i na Gut Knife'a. A jak wpłacisz sobie dychę, to bierzesz udział w rozdaniu na Guta. No główną nagrodą jest Fire Serpent za 4 koła, w którym możesz zobaczyć, ile osób bierze udział. No naprawdę tutaj dużo osób jest, zainteresowanie jest potężne, więc prędzej czy później on się skończy. No w końcu to jest Fire Serpent za 4 koła, więc to też nie jest byle jaka nagroda. Ja nie rozdaję śmieciowych rzeczy, tak? Tylko jak już to takie potężne. Więc macie tego świadomość. Widzicie to, lovely case. Jakby tego Slotara oddało, to jeszcze byłaby inna gadka, no nie? Ale P250 Nevermore. No nie, no ja tutaj do ostatniej kropli będę walczył. Ale no jest nieciekawie. Ember Case. Czy ja kiedyś otwierałem? Nie wiem. No było tak blisko najlepszego przedmiotu, który by nas uratował jak cholera. No i zabrało, no zabrało potężnie dzisiaj. All in praktycznie. 2 złote mi zostają. UMP 45 momentum, nie? Za 35 zł. Spokojnie. Zboostujmy to. 25 zł. Ja się jeszcze nie poddałem, tak? Ja jeszcze wierzę, że ten Good Huntsman jest do trafienia. MK Flashback i AWP Mortis. No nie o to nam chodziło. Umówmy się, ale jesteśmy na plusie, tak?
Jakby dało tego auga, to chyba byłoby nawet fajnie. No ale nie da tego auga. No to jest dupa. 8,30. 25 zabrakło 17 groszy. Dobra, widzu, no. Ultra case'ik. Ultra case'ik na buście razy 3. Ten sam case. Case XD. Proszę, tak. Sawed-off? No dobra, on jest różowy, to można nawet dać. 15 zł. No to nie dało. P250 to Simów. Dobra, przyjacielu. Tutaj trzeba było iść spać. Trzeba było iść spać jednak. A nie, kurde, próbować coś tutaj zdziałać. Tak trzeba sobie powiedzieć wprost. Tak trzeba sobie powiedzieć wprost, no niestety. Jest ten AUG, no może nie być najgorszy, kurde. Może tak z 30 zł chociaż? 15. Mamy 4 dychy. Wow. Czy plug case? W dwóch tych. Może taki Bowie knife teraz, co? Ale na niego nie ma większych szans. Takie Jade'y. No mogę sobie gadać. P2000. Wicked Stick dostanę. Wicked Stick nawet, a nie stick. 20 zł. Dobra, 20 zł. Ninja Case. Niejednokrotnie tego bajoneta oddawało. No ale to na Jesterze. Primal Saber. Dobra, przyjacielu. Nic tu po mnie. Naprawdę, no nic tu po mnie. Trzeba to przemyśleć, trzeba było iść spać, chwilę przerwy sobie zrobić i wrócić potężniejszym. Takie jest założenie, taki jest cel. Zostaw łapkę na pocieszenie. Będę turbo wdzięcznym i trzymaj się do następnego filmu. Strzała!